Siemano. Dzisiaj wymienimy oliwę w M pięćdziesiąt siedem D trzydzieści. Proszę ja was bardzo. Silnik rozgrzany. Wpierw odkręcimy sobie tą osłonę i filtr oleju. O kurwa. O. Koreczek sobie odkręcimy. O, jak fajnie dymi, panie. Ciorna. Oleje ciorny, rzadki. Trzeba wymienić. Mimo że jeszcze, nie wiem, on może osiem tysięcy przejechał. Ale wymienimy. Co B M pięćdziesiąt siedem jeździło dla jego. To dziesiątyczka. Już jedna tylko została na tej osłonie, jedną ukręciłem. <laughs> Skręcamy go. Cyk. Mek. A to czemu w oleju jest? Trzeba będzie to umyć. Pamiętajcie, że tu odłożyłem, bo ja pewnie zapomnę. I proszę was bardzo, osłonka. Ona nie ma. Nie. O, tu śrubka powinna być. No, ale śrubki nie ma. Hm, to ciekawe. Ale chyba nie było jej. Gdzie to odłożyć? Mm, kurwa, ona półka tutaj. Co my tu mamy? E G R. To wypierdolimy niebawem. Znaczy, o, E G R tu jest. Tylko to jest od E G R, a jeszcze ta rurka. I tak mi zależy, żeby się jej pozbyć, bo y, jak wymieniałem pompę wody, to no wkurwała co najmniej, nie? O, proszę bardzo. W dodatku przeszkadzała mi do tego, żeby wężyk ten od podciśnienia tutaj w tym parcianym oplocie, y, żeby go podłączyć, bo mi wypadł i mocy nie miał. Dobra, odkręcimy sobie to, tą pusieczkę. Jakbyś chciał wymienić kiedyś filtr w M pięćdziesiąt siedem D trzydzieści, filtr oleju i masz y, standardową skrzynkę, no już taką większą, z narzędziami, z grzechotkami i, i, i stwierdzisz, że jesteś me- mechanik, kurde, bo masz skrzynkę, to B M W się zaśmieje z ciebie i powie ci, że jesteś chuj nie mechanik, bo klucza takiej skrzynce do odkręcenia filtra nie będziesz miał. Więc znowu klucz ten rozklekotany przychodzi mi na ratunek. Kurde, to się nie chce rozkręcać. Muszę sobie kupić taki jeden klucz, bo on zawsze mi ratuje dupę. Zawsze nie mam jakiegoś klucza. Tak to sobie rozkręcam i odkręcam. O! Tego nie widzieliście. To ciekawe. Co tu się wydarzyło? O, proszę bardzo. No to będzie ciekawe teraz, żeby tego nie obrobić. Muszę sobie kupić taki zestaw nasadek. Jeszcze. No kurwa, patrz, nie odkręcisz. Nie no, jest potrzebna, kurde, nasadka. Nie wiem, to jest jakieś trzydzieści sześć. Nie wiem, gdzieś muszę go znaleźć. E G R on, E G R off. Dobra, innego, klu-, innego klucza jednak nie znalazłem, dobra. Cicho, cicho, cicho. O nie, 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 nie. No i ch-, czekajcie. Ja to zaraz naprawię. O, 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 o. Idzie. Idzie. Kurwa, czapka. Wychodzi.
A tej czapki nie mogę wyciągnąć, bo ona usztywnia to. Jak to wyciągnę, to mi się rozpołamie to. Kurde, dlaczego nie chcesz wejść? Już się coś połamało? Właś, kurde. No, elegancko. A co to za wężyk? A, masa. A, ta masa do poprawy jest w ogóle. Nie wiem, czy widzicie. Ona to luźna jest, już dawno była luźna. Przypomniało mi się. Ją trzeba naprawić, ale to kiedy indziej. <laughs> No. Dawaj. O. Widzisz, jak idzie? Elegancko. Znowu mnie uratował ten klucz. Bez tego klucza to na nie rusz. Rozkładamy tutaj ładnie, fajnie. Jeszcze hukowo. Proszę bardzo. I mamy filterek. Cieplutki olejek. Dobrze się rozgrzał. Na wolnych chodził. Tyle co wjeżdżałem i wyjeżdżałem, to mu trochę dałem. I jest cieplutki olejek. Podoba mi się. Filtr sobie zaraz zobaczymy. Dokładniej na stole. Gdzie by tu? Szmata, kurwa. Albo nie, to brudna ja. Daj mi szmatę. O, to z poprzedniego odcinka. Dzisiaj eko, eko nagrywanie, bo tego, bo mam czterdzieści pięć procent baterii. Na telefonie nagrywam. Co my tu mamy? Nie wiem, nie widać syfu chyba. Aczkolwiek coś się świeci? Nie, to, to olej. Się odbija światło od lampy. No czarny jest, nie? Ale opiłków nie widzę. Ja się zastanawiam, co on mi dał. To jest filtr oczywiście paliwa. Jakaś kurwa sika, co to jest? Jakieś kurwa tu ruskie, tu chińskie, a tu made in extra E U, kurwa, nie? <laughs> Co on mi dał, kurwa? Jakie gówno. Chociaż filtr oleju jest z dobrej firmy. Tak mi się bynajmniej wydaje. Made in Germany. Tak? Made in Germany? Made in Germany. To musi być dobre. Jak Szwaby robiły, to musi być dobre. Filtry podobnej wielkości. Nawet bym rzekł, że to jest tej samej. Czemu ten otwór jest mniejszy, ten jest większy? A, to na mocy nie rzutuje w sumie, nie? No ale tak czy siak ten jest mniejszy, ten jest większy. No chuj tam. Będzie chodzić. Gumeczki są wszystkie. O, podkładkę dały. Ej, jedną gumkę dały.
A są trzy. No dobra, to stare o-ringi zakładamy tu. Na mocy nie rzutuję. Założyło się, założyło się. A tu założymy nową. Najważniejsza, bo tu by leciało. A to nie wiem w sumie po co to. Następnym razem się wymieni. Trzy. I tak ten olej długo nie będzie jeździł, też pewnie z osiem tysięcy. I wymiana plus płukanka następnym razem. Ten olej jest trochę taki właśnie na przepłukanie, plus jeszcze płukanka dojdzie w następnej wymianie. Tak mi się wydaje bynajmniej. Kurwa. Założę to i, i się dogram. Dobra, wymienione. Pasuje jak widać. <clears throat> To obudowa jeszcze po lata, ale będzie trzeba ją chyba wymienić kiedyś, bo nie wygląda już za ładnie. Także tak, gumeczki założone, filtr pasuje, wszystko ładnie, pięknie. E, czterdzieści procent baterii, klucz siedemnaście z przedłużką, zestaw małego szambonurka rozłożony. Pociągnąłem instalację elektryczną. <laughs> No i tam. O k***. Dobra, jesteśmy w szambie. Co jest fajne w E czterdzieści sześć? Mamy płytę, mamy misę i korek. Nie trzeba odkręcać płyty, to mi się podoba. Czemu to jest tak obrzygane? Nie pytajcie, gdyż nie znam odpowiedzi na to pytanie. Podejrzewam, że tam gdzieś jest przyczyna. I tą przyczyną może być turbo. Tak mi się wydaje. Obrzygany jest obficie. No dobra, odkręcamy. W takim razie. O kurwa. Dojebane. O, dobra. Możemy zmienić osprzęt. Na przedłużkę. Kurde, ujebane. O, akurat w dziurę się wytarłem. Zajebiście. Dobra. Teraz możemy sobie odkręcać. Ty trafię? Nie wiem. <laughs> Czekaj. Może być ciężko. Ale gdybym aparat postawił, to by może się udało. O, idealnie. I się leje. Lej się. Jak widać, czorno. No dawaj, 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 dawaj. Bo tu siedem litrów wchodzi, nie? To to trochę się będzie lało. Taką dziurkę małą. Proszę bardzo. Korek w ręce. Już nie takie rzeczy, kurde. Już nie takie oleje się wymieniało. O, ale szczy. Jest tego oleju trochę. Taka jedna trzecia tego wiadra. A to wiadro ile może mieć litrów?
dwadzieścia. No, to tak by wychodziło. Jakoś mniej więcej. Dobra, niech to se ścieknie. A my weźmiemy tego gagatka. Oła, kurde. Po plecach. Śrubą, kurwa. O, ła. Co my tu mamy? Dwie podkładki. A czemu to tak? Weź to zdejmij teraz. Się rozpiało to wszystko teraz. A więc tak wygląda korek. Jak nowy. A tak wygląda podkładka, która była na samym dole. No nie, nieciekawie bym powiedział. A ta była na wierzchu. Jak nowa. Nadająca się jeszcze do założenia, mi się wydaje. Ale nie będę jej zakładać, bo mam taką nową. W sumie są identyczne wielkościowo. Wkręcimy sobie już filtr. Już się gotuje. Proszę bardzo. Na pewno dobrze założyłem gumkę. Wolę się upewnić. Wait, a co to za gumka? Tego chyba nie powinno być. Ej, teraz mam kurwa mindfucka. Starą mam tu. Teraz nie wiem, czy to zdejmować, czy nie. Było, jeździło. Ktoś założył, bo mu leciało teraz. Czy ktoś zapomniał ściągnąć? Albo była fabrycznie. Dobra, zostawiam. Jak tak jeździło i nie leciało, to zostawiam. Bo się okaże, że zaraz mi wyleci kurwa bokiem olej. Ale możecie napisać w komentarzach, czy to powinno tutaj być. Bo pierwszy raz coś takiego widzę. Kurde, weź traf teraz, człowiek. Z jedną ręką. Dobra. Tak jak widzicie, przykręciłem i średnio ufam temu, gdyż tu wystaje ten o-ring. Tam już nie. Nie wiem, czy widzicie. Nie widzicie. Nie podoba mi się to. Zobaczymy. Jak nie będzie lecieć, to zostawiam. Jak będzie lecieć, to wypierdalam to, ten o-ring. Ale zdecydowanie go nie powinno tu być. Nie powinno. Powinienem go chyba wypierdolić. No ale na razie zostawiam. No to wkręcamy korka. Co już miało zlecieć, to se zleciało. O. I po co tyle kurwa podkładek? Jak ta idealnie pasuje teraz, przylega. Chociaż mogłem to obczyścić. To nie jest głupi pomysł. Dobra. Możemy założyć sobie. Kurwa. Dev wypadła mi. Oj, to ujeb... wszystko. I kręcimy.
Teraz chociaż będzie widać, czy skorka będzie lecieć, czy nie będzie lecieć. Dobra, bez przesady, z umiarem. Dokręcone. Tyle oleju. Wiem, że słabo widać. Trochę jest, trochę jest. Dużo nie wypił. <laughs> Się nie ma co śmiać, takie chmury sadzi, że... Znaczy dużych nie. Widziałem gorsze. Mój to sadzi, bo ekologia jest w pewien sposób wyeliminowana. Nie w całości, natomiast w jakiejś części. I nie przeze mnie. Niestety. Kurde wafel. O. Tylko po, przez poprzednika. Olej lejem. Lejek jest. Ech, lejemy dzisiaj Motula pięć W trzydzieści. Taki na przepłukanie, nie? Akurat zima idzie, to pięć W trzydzieści może być. Choć deklarujecie ee, pewnie pięć W czterdzieści do tego sprzętu. Wchodzi tu siedem litrów prawie. Jak coś. Także taki zestaw. Eee, I co? sto procent syntetyk. Koło syntetyka to nawet nie stało. Sranie w banie, tylko na Polskę wychodzą, że sto procent syntetyk, a w Niemczech znowu jest, że to jest jakiś semi-syntetyk. Bynajmniej nie jest to czysty syntetyk, aczkolwiek Motul na Polskę twierdzi inaczej. Nie jest to najgorszy olej, jest to wręcz bym powiedział dobry olej i lubię markę Motul, dlatego też leję to e, do wszystkiego, co mam. Czy to jest motor, czy samochód, ja to leję do wszystkiego. Piątkę śmiało. No i właśnie, a propos w ogóle płukanek, bo mówiłem wcześniej, że płukankę e, zamierzam przy następnej wymianie. Mm, no tak profilaktycznie w sumie, choć teraz o płukankach trochę wybuchła gównoburza, <laughs> że tak to ujmę. Jedna wielka dyskusja, czy płukanki są dobre, czy niedobre, czy szkodzą, czy pomagają. No ja uważam, że jednak ma to sens i nie zawsze może to pomoże, bo rzeczywiście istnieje szansa, że wiecie, coś jest przypchane nagarem, jakiś uszczelniacz, jakiś coś i później są sytuacje, że płukanka wypłucze i nagle pół silnika jest do uszczelnienia później, nie? Ale no jednak co do tego, czy płukanka czyści, czy nie czyści, no to dla mnie to jest chyba oczywiste, że to no czyści. Może y, macie sposoby jakieś bardziej domowe, nie wiem, nafta, cokolwiek i też wam wyczyści. Może to rzeczywiście y, nie ma sensu przepłacać, aczkolwiek uważam, że jak kogoś stać chce, to niech wlewa se cokolwiek, co chce do tego silnika i, i tyle w temacie.
Kurwa. O. Tu sobie wkręcimy. Tego litra jeszcze sobie wlejemy. I następnego już będziemy dozować. A i możecie powiedzieć, jaki w ogóle olej e, wy deklarujecie e, dla tego silnika, jaki według was byłby najlepszy. E, czy jednak pięć W trzydzieści, czy pięć W czterdzieści, czy Motul, czy, czy taka seria Motula, czy inna seria Motula, czy, czy inna marka. Chętnie poczytam opinii. Choć ja jestem e, ogólnie fanem Motula. Nie jest to na pewno najlepszy olej, ale jest to dobry olej, uważam. Dosyć dobry. No i lubię po prostu tą markę, więc dlatego też, dlatego też to kupuję. <laughs> Także Motul to jest miejsce na twoją reklamę, nie? W przyszłości może kiedyś. Fajnie by było. Kurde wafel. Dobra, to może by wziął szmatkę, już zobaczył, ile tego oleju jest. Taki właśnie był wcześniej. A nie widać na kamerze. No nie widać. Bynajmniej czarny był. Sucho, sucho. Patrzymy. No pod maksa podchodzi, więc wlejemy, myślę, pół litra i pół litra? Albo ze dwie setki. Dwie setki wlejemy i odpalić będzie trzeba kabarynę. Chlup, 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 chlup. Na oko. Ile to daje? Jeszcze setka. No dobra, setka poszła. No, dwie setki. Dobra. To zakręcimy. No. A może zobaczymy jeszcze, jak to wygląda. No teraz max jest, nie? No dobra. To odpalimy go. Zobaczymy, czy nie leci spod filtra. Do dwudziestu się wyrobia może. O, ze wszystkim. Dobra. Palimy. Zobaczymy. Wszystko bangla. Z filtra nie leci. Starczy mu.
Co tu się pali? Eh, nic się nie pali. No dobra. Zobaczymy, jaki jest poziom oleju. Kurde, wafel. Trzeba wytrzeć. Już mam szmatkę. Ciekawe, ile będzie materiału z tego. Pewnie niewiele, ale zawsze coś. Uuu, panie, trzeba dolać. No, trzeba dolać. Zdecydowanie trzeba dolać. Zassało wszystko, kurde. Świnia nie na żarta. No ale to jest motor, kurde. To musi żreć. I nie wiem, tu już dużo nie trzeba lać. Ze trzy setki powinny być dobrze. No, no kurde, jeszcze setkę by wlał. No, będzie git. Zobaczymy. Wezmę sobie na dolewkę, chociaż on nie ubywa mu oleju ogólnie. Ale sobie wyczyszczę i do bagaja załaduję. No, tak kurde, jeszcze setkę, pół setki. Bo jest pomiędzy i tak no nawet nie idealnie. A tam wolę troszkę więcej dać. Dobra, dam pół setki. Nie więcej, nie przelej, kurwa. Jep, dobra. Miara wokół, nie? Pół setki. Tyle lat wymian oleju nie poszły na marne. <laughs> No ten tak kurde, no jeszcze nie zleciało pewnie, ale tak kurde mam wątpliwości co do tego jeszcze. Chociaż no tak by musiało być, nie? No to pół setki jeszcze. No jest idealnie, ale ja tam wolę troszkę, troszkę jeszcze, kurde. Dobra, starczy, bo przelejesz. Pół setki? Nie widać. No, prawie. Nawet tak by było równo. No, prawie. Powie ktoś, że to musisz na równym położyć, żebyś widział. Chuja tam. O, dobra. To już starczy. Jest teraz, to jest idealne. Teraz to jest dobrze. Teraz mi się podoba. Ja już nie potrzebuję więcej. No to prawie siedem litrów. sześć siedem. sześć i siedem dziesiątych litra. No to... No, to mówiłem, że prawie siedem litrów wchodzi. No, tak by było. Już te korki wprowadziły wtedy. A nie wiem, z którego roku ten silnik jest. To jest sto osiemdziesiąt cztery konie jeszcze, ten, ten stary. M pięćdziesiąt siedem D trzydzieści, ten pierwszy. On jest z E trzydzieści dziewięć prawdopodobnie wyciągnięty. Bo ma piątkę skrzynię manualną. Gdyż szóstki wychodziły tylko w poliftach E czterdzieści sześć. Prawdopodobnie w poliftach. Albo tylko w E czterdzieści sześć ogólnie, nie pamiętam dokładnie. W E trzydzieści dziewięć nie występowały. Skrętu, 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 skręt. Ten plastik muszę wymienić ze znaczkiem. Dobra, nie za mocno, bo znowu kolejną śrubę ukręcisz. Ta już jest ukręcona, nie?
O, widać to. Czemu ona nie dolega w ogóle? Nie wiem, coś nie dolega. Nie wiem, obraziła się. Obraził się plastik. No ale tu trzyma. No. To luźne, to luźne. Tu się tylko wszystko trzyma. No to luźne, wszystko luźne. Nawet to trzeba będzie poprawić kiedyś. Sprawdzimy jeszcze, czy nie cieknie. Ty, nie cieknie. Ładnie. Dobry korek. No i gitara. Nowy wahacz. O, sam wymieniałem. Elegancko. I tu, i tu, i ładnie tego jest. Ładnie, ładnie, nie? Ładnie, ładnie, ładnie. Ładnie, nie? <laughs> Ale druciarze tutaj były. Teraz poprawiać po nich, kurwa, wszystko trzeba. No dobra, to by było wszystko. Yy, filtr paliwa jeszcze został, ale to już sobie wymienię chyba kiedy indziej, albo później, bo mi się nie chce. Yy, na dole nie cieknie. Także do następnych filmów. Nara.